Cześć, witajcie. Dzisiaj kolejny vlog z poszukiwań. Tym razem będziemy szukać wraz z moją grupą, czyli Ślężańską Grupą Poszukiwawczą, na polu pod Sobótką. Takie pole ładne. Wcześniej już tu prowadziliśmy poszukiwania. Udało się znaleźć jakieś ciekawe monety, scyzoryki, no i oczywiście mnóstwo żelaza. Zobaczymy, co tym razem uda się znaleźć. Także zapraszam do oglądania. Z takiej dziurki wyszła taka łuseczka. Taki ładny sygnał, a okazało się, że to jest taki drucik. Taki brzydki drucik. Piękny sygnał 42. No i co? I mamy tubkę. Sygnał 30. Zobaczmy, co tu jest. Kawałek klucza. Coś dzisiaj nic nie wychodzi. Same śmieci. Nic nie znalazłem, ale patrzcie, jak fajnie Biedronka wygrzewa się na słońcu. Puszka. Puszka chyba po żubrze. Piękna. Jest z nami Patryk. Co, Patryk, chciałbyś dzisiaj znaleźć? I co znalazłeś?
Rzymka!
Rzymka.
Klasycznie chciałbym znaleźć Rzymka, którego nigdy w życiu jeszcze nie znalazłem. I może wreszcie znajdę.
To tego ci życzę.
Dziękuję ci bardzo.
Sygnał 35. I kawałek puszki. Kopnięte. O, chyba już widzę. Tak, czyli mamy drucik. Taki brzydki. Sygnał 26. Następny śmieć. Kawałek puszki. Kolega wzywa, że coś fajnego znalazł. Idziemy zobaczyć co. Co takiego ciekawego pan znalazł?
Mi się wydaje, że to jest jakaś wpineczka. Bo tutaj masz coś jakby miejsce na te.
Mhm. Pokaż.
Nie, nie popaluj.
<laughs> Daj na rękę.
Troszeczkę zostawimy tutaj niepewności.
Będzie ładnie wyglądać. No.
To jest łamany kawałek.
Jest napis?
Nie, to jest taki wzór, ale tu brakuje kawałka listka, nie?
Nie. O, fajne.
To są listki. To na pewno jakaś wpineczka.
Bardzo ładne. Tu jest.
Jakiś guziczek, ale nic nie widać na nim. Żadnych napisów, ale ładny. Sygnał 22. Monetka. Co my tu mamy? Jeszcze wyczyścić. Czy coś tutaj będzie widać? 20 groszy <laughs> PRL. Przyjechaliśmy na drugą miejscówkę. Tym razem będą to poszukiwania w lesie. Od razu musieliśmy ubrać takie kamizelki, żebyśmy byli lepiej widoczni. Także zobaczymy, co uda się tutaj znaleźć. Kolcok. Z takiej dziury płytko leżało. Jakaś nóżka. Jakiś motocykla. A tutaj prawie na wierzchu jakiś element chyba zapalnika. Wyczyszczę, sprawdzę, zobaczę. Pełno śmieci jest w tym lesie. Teraz się udało znaleźć coś takiego. Jakiś złom. Nawet nie wiem, dlaczego to jest. Z takiej dziurki taki kawałek ołowiu. Nieprzetopiony. Z takiej dziury głębokiej wyszło takie coś. Strasznie zaszło patyną. Spróbuję to w domu oczyścić i zobaczę, co to będzie. To najwyżej napiszę. Gdzieś tutaj. A, drut. Taki drucik. Kolejny sygnał. Kopniemy na żywo. 35. Sygnał. Polmos. <laughs> Piękny polmosik. Sygnał 35. Kopniemy. Gdzieś to jest. Co to jest? Jakiś kalesoniak? Nie. Nit, to jest nit. Sygnał wysoki, 53.
Kawałek blachy. Aluminium. Sygnał 2931. O, jest łuska. Przeczyszczę później, dam znać, co to jest. Skorodowane, strasznie nic nie widać, żadnego napisu. Przeczyszczę później, może zobaczymy, może się uda coś znaleźć. Wygląda jak Mausera. Podsumowanie fantów.
Weź.
To okazało się, że to jest od Iła. Tutaj mamy łuseczki. I to jest fajna odznaczka, tak, oznaka z halt jest, tak? Napisane.
Tak, jest napis halt. Powiedz, kto ją znalazł.
No, tutaj znalazł Patryk.
Znowuż.
No, najlepszy znalazca.